Siejemy rzepak! Zobaczymy. W tym roku dwadzieścia pięć hektarów. Odmiana populacyjna. Wracamy do populacji. czterdzieści pięć roślin na metr kwadratowy. Eee, czyli wychodzi nam z tego worka gdzieś, bo to jest dwa miliony nasion, to gdzieś cztery, trzy, cztery, cztery prawie hektara, coś takiego. No i dobra. Worek masz w prezencie ode mnie. Idziemy siać. Eee, Bartek, Bartek uprawia. Akurat tutaj e, wolno mu to idzie strasznie, bo głęboko robimy na trzydzieści dwa centymetry, gdzieś tak plus minus. I e, warunki na siew są praktycznie w sam raz, takie odpowiednie. Jest e, ziemia wilgotna, jak on to uprawi, u góry jest sucha, fajnie to się miesza. E, no zobaczcie. O. Już tutaj mamy wilgoć, nie? O, jak tu siało. No. A nie zobaczymy takich małych nasionek, nie? Siejemy bardzo płytko, jak najpłycej, żeby tylko ziarka były e, zakryte. I o, nawet widać nawóz tutaj jest.
O, tu już mamy ziarko, widzisz?
O, jest ziarko. No, bardzo, no, bardzo płytko jest siane z tego względu, że e, wolimy płyciej, bo u nas są takie e, te piaszczyste ziemie, to jak przyjdzie duża ulewa, to lubi zalać, po prostu zamulić ten rzepak.
Ale ciężko je zobaczyć.
E, co wam mogę powiedzieć? W tym roku właśnie siejemy dwadzieścia pięć hektarów. Wszystkie nawozy już były rozsiane przed. Tata stalerzował z Bartkiem. Teraz Bartek uprawia i ja za nim sieję. E, prawdopodobnie nocka się szykuje, bo jutro będzie koszenie. Ja chciałem sobie to rozbić na dwa dni i od razu za dupą to chcę opryskać. W środę jakieś prognozy, prognozowane są mocne deszcze u nas, dwadzieścia trzydzieści litrów. I tak właśnie myślałem, czy to się wstrzymać po tym deszczu, czy teraz siać przed tym deszczem. W bezorkowej uprawie zawsze jest taki e, dobry, e, dobry plus, że to nie jest taka ziemia bardzo pulchna jak po orce, bo po orce e, często jak przyjdzie taka ulewa, to potrafi nam to e, zamulić ten rzepak i później są ciężkie wschody. Tutaj jak widzicie, o, resztki pożniwne są. Ta słomka też fajnie sobie tutaj e, rozmieszczona jest. Ona też dodatkowo powoduje, no, że więcej powietrza jest przez to, nie? Brzydko to wygląda zawsze bezorkowo, bo zawsze ta ściernia gdzieniegdzie jest, ale Wtedy, jak to mówię, zawsze jak są duże deszcze, to lepiej jest w takich warunkach, żeby to było zasiane. Widzę, że D A P się ładnie rozkłada. O, widzisz? O, elegancko, nie? Będzie sobie działało. Rzepak będzie miał na start sto pięćdziesiąt kilo D A P-u, więc on sobie spokojnie, ładnie ruszy. W tamtym roku nie dawaliśmy nic azotu pod korzeń, a teraz daliśmy troszeczkę, bo słomy było bardzo dużo. Dobra, jedziemy z tematem. Siejemy. To sobie zasiałem gdzieś cztery hektary. Jeszcze zostało dwadzieścia jeden, no.
No to jeszcze dwadzieścia jeden.
Półtora kilo zostało zbiornika, bo wiadomo, że będzie czujnik szybciej pikał niż wsypiemy worek, niż to wysiejemy, bo przecież musi być trochę zasypany ten aparat. Teraz będziemy patrzeć, trzy sześćdziesiąt pokazało, a półtora kilo gdzieś zostało, czyli teraz powinniśmy zrobić, e, trzeba będzie pamiętać trzy sześćdziesiąt i wtedy e, czy zapika tak samo, no to będzie wiadomo, że jest dobrze. Wsypujemy po jednym worku, bo to jest naprawdę strach. Nawet e, najlepsze siewniki mogą oszukać. Dobra, wentylator włączamy, dmuchawę. No tutaj nawet bez ścieżek siejemy z tego względu, że e, ja sobie tutaj te pole akurat ma sześćdziesiąt sześć metrów, to tą i z powrotem akurat opryskiwacze przejadę, więc wygniotę kołami, nie będę się męczył teraz, liczył i na rękę jechał, żeby było dobrze. Pierwszy przejazd przejechałem na rękę, drugi e, już wyrównałem na nawigacji. O, e, mamy tutaj S F sygnał e, na siewy rzepaku od e, Agrosieci i powiem wam, że teraz to naprawdę trzyma, bardzo dobrze trzyma. Siejesz, nic, nie, nie ma żadnych przesunięć. Mam ustawione na siewniku dwa dziewięćdziesiąt osiem, więc e, dwa centymetry tylko mam sobie tak jakby e, błędu zrobione. O, my tutaj, tutaj tak pojedziemy. Dobra, musimy tutaj na pusto przejechać kołami, e, tym, żeby tam zasiać i wrócimy wtedy tutaj dosiać. Dobra, tak trzeba będzie zrobić. Siewniczek bardzo ładnie sieje, równiutko jak na stole. Właśnie warunki są bardzo dobre, bo nie jest za mokro, ani nie za sucho.
W sam raz. No bo tu nam został jeden ostatni przejazd i wtedy wrócimy nim, wiesz o co chodzi, nie?
No rozumiem.
No, czyli tam zrobimy e, poprzeczniak. Bartek jednak za mało mi trochę uprawia, bo na trzy przejazdy, mówię, jak tam gdzie nie robię ścieżek, to na trzy przejazdy te małe działki. Będę musiał powiedzieć, że chyba na cztery będzie lepiej, bo trochę ciężko mi jest dosiewać, muszę wyjeżdżać mocniej siewnikiem. Tak, kurde, człowiek się boi, żeby to wszystko dobrze wyszło, bo najważniejsze to są wschody w rzepaku. Później to wszystko e, potrafimy zrobić, żeby to było dobrze. No, warunki atmosferyczne też są bardzo ważne, bo przyjdzie nam grad, czy tam przymrozki, tak jak w tym roku, no i, i tego nie, nie damy rady e, ochronić. Ale jak są wschody i pogoda dopisze, to będą plony. Dlatego się skupiamy nad tym, żeby nie było za gęsto, nie było za rzadko, było optyma- optymalnie. No i zgasł nam pierun.
Nawet najlepszym się zdarza.
No i teraz będzie się uruchamiało. Mamy siewnik podpięty na Amazonce. Powiem wam, że naprawdę to ładnie chodzi na tym Ama, e, Amatronie czwórce. I jest naprawdę... O, tutaj dobra. O, jest. Załadowało szybko, ale teraz jeszcze siewnik musimy załadować. To trochę potrwa. Naprawdę bardzo fajnie to współgra. Nie wiedziałem. M- e, miałem na rozsiewaczu i się wkurzałem, bo na tym C C I-u monitorze, no to mi nie czytał niektórych ikon i był problem taki, że e, po prostu nie wiedziałem, co jest pod tym ikonem, bo tylko kwadracik był. A tutaj elegancko sobie wszystko czyta, musi się załadować, bo jeszcze nie wykryło maszyny. Mamy tutaj John Deere sto siedemdziesiąt pięć M. Zaraz maszynę wykryję. Mamy znak zapytania, czyli szuka, szuka, szuka. E, tutaj nawet wczytała się ikonka siewnika. Dobra, o, czytało. Maszyna zostanie aktywowana, wejście, e, dobra, praca przerwana, start. E, dobra, dmuchawę włączymy, bo się wyłączyła. No. I wszystko współgra. Nie trzeba będzie przekładać, nie trzeba będzie zmieniać i naprawdę fajnie to działa. Tylko właśnie jak wyłączymy ciągnik, to cały monitor też się wyłącza od siewnika. Dobra, jeszcze znaczniki, bo się zawsze wyłączą. Jak się ten...
No i dobra, zaczynamy od rogu, włączamy wczesny wysiew i ruszamy. No i drugie lusterko będzie złożone. Trzeba będzie te gałęzie chyba wszystkie podcinać, żeby nie przeszło.
Dał radę.
Tutaj przyjechali chłopaki z firmy zbadaj glebę kropka p l, robią e, próby glebowe na resztę, na kolejnych działkach. Nawet nie wiem, czy będzie widać ich na kamerze, bo to na GoPro tak ciężko zawsze, żeby było widać, ja tu widzę. A i widzisz ścieżki. Ścieżki nam się załączyły, bo ja mam ścieżki. O. Stop. E, na stopie, bo po prostu one mi się przełączają, jak się znaczniki zmienia. Widać ich? O, są.
Trochę.
Robią. Dwoma samochodami na nasze działki. To jest dużo działek. A on zje, będzie na noc uprawiał całą noc, żebym ja siał. Może zobaczymy, do której będę siał, później rano dojadę i dosieję, nie? Bo on y, wolniej robi ode mnie, nie? Ja już go dogoniłem. Miałem trochę wyjechać wcześniej, ale były problemy z łącznikiem. I uprawa idzie i siew! Od razu. Akurat tutaj przeżyto było troszeczkę pobuchtowane z tej strony. Bartek już poprzeczkę robi na działce cztery dziewięćdziesiąt. No i tutaj, i tutaj, nawet nie widać przejazdów, bo wilgotna ziemia tutaj jest. No, siejcie tutaj na znacznik, jak to nic nie byłoby widać.
Na sześć robić czy nie?
Tak, na sześć.
No, słońce zachodzi. To jest taka fajna, glinkowata ziemia. Dużo wilgoci trzyma. Z tej strony, tam jest piaseczek, ale tutaj pszenżyto, to mówię, jedna z lepszych działek, która oddała. Bartek uprawia dosyć głęboko, bo kazałem mu na trzydzieści dwa centymetry. Nie mniej niż trzydzieści. Powiecie, że to jest dużo. Po co tak? Tak robimy i jest dobrze. Nie mamy głębosza, ale na trzydzieści dwa centymetry tak średnio jedzie. I efekty widać po bezorkowcu, lepiej niż po orce jest. Ta struktura ziemi się coraz bardziej poprawia. dwa przecinek sześć kilo na hektar, czterdzieści pięć roślin. Widzicie, jak ładnie trzyma normę? jedenaście na godzinę jeździmy. No i ja zjeżdżam. O szóstej będę jechał siać. Bartek będzie uprawiał. Ile da radę? Zobaczymy. Bo po prostu tutaj zaczął pole większe. Mało jest narobione. Mam zasiane jedenaście hektarów. Jest godzina która? dwudziesta druga jedenaście. Trochę filmów znowu nie będzie na kanale, no ale jest praca, trzeba ją wykonać. Eee, byśmy się nie śpieszyli tak z tymi siewami, ale jutro będę jeszcze kosił zboże. Więc ja chcę jutro to wszystko zasiać. Nie wiem, czy ja zdążę doglebówkę zrobić. Najwyżej pojadę znowu na drugi dzień, e, z samego rana zrobię doglebóweczkę. W środę prognozują opady deszczu. Są tak dobre warunki do siania rzepaku. Jest tak nagrzana ziemia, że ten rzepak e, będzie bardzo szybko wschodził, dlatego trzeba będzie szybko wykonać doglebówkę, żeby go po prostu e, nie spieprzyć. Dobra, widzimy się jutro. Na razie. No i witamy was w kolejnym dniu. Powiem wam, rozgryzłem tą nawigację, nawet linię krzywe, ale jak to dobrze sieje na li- linii krzywej. Zobaczcie, ona, on sobie narzutkę będzie robił, bo wie, że siewnik będzie uciekał. O! I teraz będzie skręcał. O! Kurde, na rękę tak nie jest prosto jak tutaj. Ja! Ale mi się to podoba. Pozdrowienia dla Dawida, który e, tutaj e, wgrywał mi właśnie e, ten sygnał e, S F. Bardzo dobrze teraz prowadzi, naprawdę warto. Warto. I poustawiał. Kurde, no bajecznie to jest. Tu jest ta nowa działka, co tata wydzierżawił. Tutaj już jest granica dogadana, bo była po prostu mniej zostawiona, teraz jest dobrze.
E, zaczynamy tak, tam jest trzecia A, trzecia B, czwarta A, czwarta B, piąta i, i tutaj szósta. Widzicie? Na takim odle- na takiej odległości kilometr chyba pięćdziesiąt w jedną stronę. Nasion mi braknie. Coś mi się wydaje. Zaraz przyspieszymy, bo na tym piaseczku nie chcę szybciej jechać, bo na wale się ciągnie. Jadę dziewięć na godzinę. No i zobaczcie, teraz będzie w tamtą stronę szła. I tak to wygląda. Ale prowadzi na tej krzywej. Pięknie. Pięknie. Kurde, człowiek się nie musi teraz ee, w ogóle myśleć, żeby narzucić, nie narzucić. On, on sobie sam prowadzi. Sam to robi. No i teraz mamy już mocniejszą ziemię, więc przyspieszamy. O, już się grudki zaczynają. Już jesteśmy gdzieś, jesteśmy gdzieś na czwartej B. Zaraz będzie czwarta A, trzecia B i trzecia A. Bartek mówi, jak tutaj zrywał tą podeszwę na trzydzieści dwa centymetry, to yy, no to cztery, cztery i pół na godzinę na tej glince na końcu. No, miał co robić. sześćdziesiąt osiem. Podoba mi się to. E, tutaj ścieżki nie robię, będę jechał opryskiwaczem od tej strony, będę widział, czy lanca wychodzi, czy nie wychodzi. Tu gdzieś będzie dwadzieścia siedem metrów z tego, co wychodzi. Kończymy się w rzepaku. Miałem dzisiaj zacząć kosić łubin, e, ale nie dam rady. Nie dam rady. Nie wiem właśnie, czy doglebówkę robić teraz na wieczór, czy jutro rano, bo jutro o dwunastej deszcze. Czy przeczekać te deszcze? No nie za bardzo, rzepak tutaj jest dosyć wilgotna ziemia, u góry się po prostu e, kurzy, a, a naprawdę jest wilgotna ziemia i można by było zrobić tą doglebówkę, ale nie wiadomo, ile deszczu spadnie. To jest też. A jak będzie długo padało? Kiedy ja wtedy to zrobię? Czwarty dzień max, bo będzie kiełkował. Piąty na wierzchu. Może być przy tych temperaturach i wilgoci.
Nie wiem. Się okaże. Czas pokaże. Ale to jest śliczne. Kurde, jak to jest fajne. Szybciej nie jeżdżę, nie sieję niż jedenaście na godzinę. Wszystkie rzepaki tak siałem. No i tak to jest dobra prędkość. Dobra, podjadę, nie będę podnosił. Zobaczymy, co to, co to jest tutaj. Nawet zgłębiłem troszeczkę. Nie, jest okej. Nasionka widać. A tutaj gdzieś widać? O, ale to jest twardo. Widzicie, ile wilgoci? One gdzieś tak idą na boku zawsze. O, zobaczcie, jak płytko. Płyciutko. Żeby tylko zakryte było. Dobrze jest. Jak nie zajebiście. Tutaj zostawiamy im wjazd na pole, dogadaliśmy się. Tutaj będą mieli wjazd na pole. Najlepiej wydzierżawić poprzednie z pola osiemdziesięcio chyba hektarowego. Ale gorąca woda, ugotują mi się ręce. Ale się nagrzała. I teraz tak, proszę państwa. Ale jestem, kurde, powiem wam szczerze, troszeczkę nawet zadowolony. Hmm. Nie przechwalajmy. Jest dobrze. O, i teraz on będzie mi pikał. Trochę wkurwiające, ale... Ale się już przyzwyczaiłem. O. Bo jak mamy krzywą, to jakieś granice, zbliża się ścieżka, koniec ścieżki. Mówi nam. Zobaczcie, tu nawet woda stoi. No i dobra, patrzcie. Naprowadzamy. Uuu. Dobra.
Ale tu jest glińsko. No i dobra, jedziemy. Proszę Państwa. Tak to wygląda, siewy u nas. No i co? Ładnie? Ładnie. A ja. Lustereczko, szybę przetrzemy. No i jedziemy. Znacznik daję dla świętego spokoju, żeby zobaczyć, czy to dobrze prowadzi. Poszperałem, popatrzyłem, mówię, kurde, taka funkcja jest, no to uruchomię. Myślałem, że to naprawdę będzie źle prowadziło. Ale tutaj ja praktycznie wszystkie pola na nawigacji jadę, jadę yy, od tego. O, jak ładnie się je. Jadę, robię środki, później już jadę pierwszy przejazd właśnie na krzywej i później cały czas jadę na nawigacji. Chyba znaczników nie będę potrzebował. Wychodzi na to. Trzeci przejazd. Dziwnie, bo on liczy na przykład ścieżkę zerową. I można się pomylić, uważać trzeba, jak do ścieżek technologicznych, bo sobie zawsze tutaj liczę. Można sobie podświetlić, ale to wiem już co tam jak się wchodzi, bo mi Dawid pokazywał, ale to za dużo myślenia, za dużo roboty było dla mnie i kurde e, sobie zasiałem ścieżkę od kraja i później ścieżki posiałem, to sobie liczyłem plus jedenaście, plus jedenaście, plus jedenaście. Mamy opryskiwać trzydzieści trzy metry, więc tak to wychodzi. No i tu jest działka gdzieś osiemdziesiąt hektarów, a my mamy cały poprzeczniak. Może będą chcieli wydzierżawić, zapytam się pana Karola. Może by chciał wydzierżawić, to by się połączyło, nie? A co tam, nie? Tu byśmy mieli akurat większe pole wtedy. Pół naszego areału. Nie, no pół naszego areału, tak. No sto pięćdziesiąt hektarów mamy. A może wydzierżawi? Jak to się mówi? Kto pyta, nie błądzi. Trzeba będzie z talerzówką się bawić zaraz, o. <coughs> Talerzówka do góry. I już nie będzie wypychało ziemi. A tam trzeba głębiej. Dobra. Teraz tak, talerzóweczkę włączymy. Będziemy sobie regulować. Widzicie, to wszystko hydraulicznie. Mamy piach, talerzówkę do góry dajemy. Mamy glinsko, mamy gliniastą ziemię. No to talerzówkę zagłębiamy.
Sieję, sieję. Dobra, my siejemy, widzimy się później.